Dzisiejsza opowieść jest z całą pewnością jedną z tych historii, które na długo zapadają w pamięć słuchaczy. Jest ona pełna tajemnic, wątpliwości, a przede wszystkim dramatu, z którym przyszło się później mierzyć jednej z głównych bohaterek tego podcastu. Co w okolicach Lodowej Przełęczy w polskich Tatrach spotkało znaną i szanowaną w ówczesnych czasach rodzinę Kaszniców? W którym momencie i czy w ogóle popełniono błąd? Czy wspominane dziś przeze mnie wydarzenia mogły mieć inny finał? A może to matka, świadomie bądź nie, przyczyniła się do śmierci ukochanego syna i najdroższego męża? O wszystkim tym opowiem Wam w dzisiejszym podcaście. Zanim jednak przejdę do tych wydarzeń, chciałbym prosić Was o subskrypcję mojego kanału oraz o zostawianie łapek w górę pod publikowanymi przeze mnie materiałami. Wasze działania pomagają mi docierać do coraz szerszej publiczności, za co rzecz jasna jestem Wam niezwykle wdzięczny. Zacznijmy więc od początku. Głównymi bohaterami dzisiejszej historii są członkowie szanowanej rodziny Kaszniców. czterdziestosześcioletni prokurator Sądu Najwyższego Kazimierz Kasznica, kilka lat od niego młodsza żona Waleria, córka ministra rolnictwa Stanisława Dzierzbickiego oraz ich jedyny syn, dwunastoletni Wacław. trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku cała rodzina trafia do schroniska Terriego, zlokalizowanego w Dolinie Pięciu Stawów Spiskich po czterodniowej wędrówce krajoznawczej w Tatrach. Kasznicowie planują następnie dostać się do Zakopanego, a że są już dość zmęczeni i zniechęceni kilkudniową wycieczką, zależy im, aby do stolicy Podhala dotrzeć jak najszybciej. Postanawiają więc mimo dość niekorzystnych warunków udać się trasą prowadzącą przez Lodową Przełęcz. Przez Lodową Przełęcz poprowadzony jest znakowany szlak turystyczny właśnie z Doliny Pięciu Stawów Spiskich do Doliny Jaworowej, a ona sama jest najwyżej położoną przełęczą w Tatrach, która dostępna jest dla ruchu turystycznego. Z Doliny Jaworowej Kasznicowie chcieli dotrzeć do Łysej Polany, a cała droga przeciętnemu turyście powinna zająć około dziesięć do dwunastu godzin.
Szczęśliwie dla Kaszniców, w schronisku znajdującym się po czechosłowackiej stronie, w tym samym momencie przebywa czwórka doświadczonych taterników, którzy po dziesięciodniowym okresie treningowym w górach wysokich również zamierzają dotrzeć do Doliny Jaworowej. To właśnie wspomniani taternicy Ryszard Wasserberger, Alfred i Jan Szczepańscy oraz Stanisław Zaręba biorą pod swoje skrzydła strudzonych piechurów i chwilę po jedenastej ruszają ze schroniska w stronę polskiej granicy. Wędrówka, choć pozbawiona trudności technicznych, jest niezwykle wymagająca pod względem kondycyjnym, a całą sprawę dodatkowo utrudnia fakt, że im wyżej nasi bohaterowie się znajdują, tym gorszą zastają pogodę. Po około dwóch godzinach marszu taternicy orientują się, że tempo narzucone przez zaprzyjaźnionych turystów, w szczególności przez czterdziestosześcioletniego Kazimierza, nie pozwoli im przed zmrokiem dotrzeć do punktu docelowego. Trzeba podjąć jakąś decyzję. W sensie formalnym Kasznicowie nie należą do zespołu zawodowych wspinaczy, a więc ci drudzy nie mieli obowiązku zajmować się rodziną, jednak ponieważ warunki atmosferyczne stawały się bardzo trudne, taternicy czuli się w pewnym sensie związani z napotkanymi turystami, chociażby przez fakt tego, że wszyscy podążali w jednym kierunku. A więc może losowanie. Ten, który wyciągnie nadłamaną gałązkę, zostanie z rodziną i ich tempem pomoże im się dostać do Polski? A może do pomocy powinna zostać dwójka taterników? Po chwili żywej dyskusji dwudziestojednoletni Ryszard zgłasza się na ochotnika, po czym widzi, jak jego koledzy w szybkim tempie oddalają się w kierunku Lodowej Przełęczy. Jak się później okaże, to właśnie ta decyzja, podyktowana najprawdopodobniej potrzebą opieki nad słabszym, sprawi, że już wkrótce życie młodego taternika dobiegnie końca. Niestety z minuty na minutę możliwości kondycyjne rodziny Kaszniców słabły. Na Lodowej Przełęczy grupa piechurów powinna znaleźć się po maksymalnie dwóch godzinach od startu ze schroniska Terriego. W rzeczywistości Kasznicowie z Ryszardem dotarli tam dopiero po czterech godzinach. Tam też rozpoczyna się prawdziwe piekło. Chwilę po minięciu samej Lodowej Przełęczy, intensywnie padający do tej pory deszcz zamienia się w silny grad, a wiatr przybiera huraganową postać. Coraz trudniej stawiać jest kolejne kroki, a duszące podmuchy wiatru uniemożliwiają swobodne oddychanie, co z kolei przyczynia się do jeszcze mniejszej wydajności kondycyjnej. Dwunastoletni Wacław w pewnej chwili zwraca się do Walerii. Mamo, nie mogę oddychać. Ten wiatr, on mnie dusi. Zaniepokojona stanem syna Waleria zabiera od niego plecak, podaje mu kostkę czekolady i kilkoma słowami otuchy próbuje zmotywować go do dalszej wędrówki.
Opiekując się synem, Kasznicowa widzi kątem oka, że z jej mężem również nie jest najlepiej. Około godziny czwartej Wasserberger doprowadza chwilę wcześniej spotkanych turystów w okolice Żabiego Stawu Jaworowego, który otoczony jest między innymi Jaworowym, Ostrym i Lodowym Szczytem. Tam kilka minut później następuje moment przełomowy. Kazimierz Kasznica informuje towarzyszy, że nie może iść dalej. Co gorsza, również młody taternik Ryszard Wasserberger mówi do Walerii: osłabłem. Trudno mi powiedzieć, co się ze mną dzieje, ale czuję się coraz gorzej. Kobieta w przypływie adrenaliny powstałej w związku z ogromnym stresem zaczyna przejmować dowodzenie w tym niezwykle trudnym położeniu. Swojego ukochanego syna i Ryszarda resztkami sił doprowadza do dużego głazu, który pozwala mężczyznom choć trochę schronić się przed szalejącym wiatrem. Kiedy Rysiek i Wacław siedzą roztrzęsieni za tatrzańskim kamieniem, Waleria podaje im nieco koniaku, który w tamtych czasach był niezbędnym ekwipunkiem górskich wycieczek. Turyści wierzyli w rozgrzewające właściwości trunku i często to właśnie w tych trudnych momentach ów koniak piechurom się przydawał. Kolejno Waleria podchodzi do męża. Kazimierz jest na wpół przytomny i żona z trudem wlewa mu do ust kilka kropel trunku. Nie było mowy, żeby Kasznicowej udało się pod głaz dociągnąć również męża, w związku z czym kobieta przemieszcza się od jednych do drugich celem monitorowania ich stanu. Około godziny siedemnastej zaczyna się najgorsze. Burza przybiera na sile. Wasserberger najwyraźniej dostał wysokiej gorączki, gdyż nieustannie majaczył coś o swojej matce i raz po raz powstrzymywany przez Walerię próbował iść dalej. Wacław, syn kobiety, był w stanie agonalnym. W ciągu dwóch godzin od dotarcia w okolice Żabiego Stawu Jaworowego wszyscy trzej mężczyźni umierają. Prokurator wraz z synem w wyniku wychłodzenia i stresu zasnęli na zawsze. Młody taternik, który raz jeszcze podjął próbę dalszej wędrówki, po kilkunastu metrach poślizgnął się na tatrzańskich skałach, śmiertelnie raniąc się w czaszkę. Waleria Kasznicowa zupełnie nie wiedziała, co teraz robić. Zalana łzami zaczęła przeszukiwać tobołki. W plecaku Wasserberga znalazła koc, którym owinęła się i czekała na pomoc. Pomoc niestety wcale nie nadchodziła. Zdruzgotana matka i żona, ogrzewając się co jakiś czas cyklicznie zapalanym płomieniem z kuchenki turystycznej, przetrwała tak przy zwłokach mężczyzn półtora dnia i dwie noce. Dopiero piątego sierpnia rano, ostatkiem sił, zeszła w dół przez Jaworzynę na Łysą Polanę, gdzie szczęśliwie przypadkowo spotkała polskiego generała Mariusza Zaruskiego. Jak okaże się kilka dni później, ten wielki dramat, który spotkał Kasznicową, był dopiero początkiem jej udręki, a ona sama wiele lat po tragedii odejdzie z tego świata z ogromnym smutkiem i poczuciem winy.
Prasa zaraz po wypadku zaczęła analizować jego przebieg i możliwą przyczynę śmierci trzech mężczyzn. Dziennikarze szybko na celownik wzięli ocalałą żonę i matkę, zadając sobie pytanie, jak to się stało, że słabej i zrozpaczonej kobiecie na przekór wszystkiemu udało się przeżyć. Najgorsze w całej sytuacji okazało się być jedno oskarżenie kierowane pod adresem Walerii. Część redaktorów i czytelników prasy brała pod uwagę możliwość otrucia mężczyzn przez kobietę. Zabezpieczony został nawet koniak, który ta podała umierającym towarzyszom wyprawy. Szczęśliwie odpowiednie badanie zawartości butelki z trunkiem pozwoliło wykluczyć hipotezę otrucia, a tak brzmiał fragment opinii medycznej ujawniony po przeprowadzonej sekcji zwłok. Prokurator Kasznica miał silnie rozwiniętą sklerozę, aorta była zupełnie zwapniona. Był to stan, w którym każdy większy wysiłek mógł u człowieka z takim schorzeniem spowodować natychmiastową śmierć. U dwunastoletniego chłopca autopsja także wykazała zgęszczenia wapniowe, a także gruźlicę, które to mogły stać się przyczyną śmierci. Co do Ryszarda Wasserbergera, sekcja znalazła wszystkie organy w należytym stanie. Jedynie serce jego było nieco powiększone, co jest normalnym u taterników objawem. Specjaliści chwilę po wypadku badali również stan ocalałej kobiety, która ich zdaniem w czasie, kiedy znajdowała się w Dolinie Jaworowej, była w stanie omroczenia nerwowego i stuporu, co przejawia się tym, iż człowiek popada w stan otępienia i spokoju. To tłumaczyłoby fakt, dlaczego kobieta spędziła tak wiele godzin przy zwłokach męża, syna i kilka chwil wcześniej poznanego taternika. Lekarze uznali, że Kasznicowej jako jedynej udało się przeżyć, ponieważ być może nie do końca miała ona świadomość dramatu, z jakim przyszło im się mierzyć, co znacząco wzmocniło jej psychikę, dopomóc miała jej też ogromna dawka adrenaliny. Z całą więc pewnością, dziś po wielu latach od tragedii można stwierdzić, że Waleria nie chciała otruć swoich bliskich. W swoich działaniach popełniła jednak jeden błąd. Znany zakopiański lekarz, omawiając dramat rodziny Kaszniców, zwrócił uwagę na nieszczęsny koniak. Jak się okazuje, chociaż trunek nie miał prawa zabić mężczyzn, z dużym prawdopodobieństwem pogorszył ich stan, co miało związek ze zmianami anatomicznymi w sercach Kazimierza i Wacława. Pamiętajmy jednak, że ówczesna medycyna nie była tak rozwinięta jak dziś, dlatego też Waleria nie miała prawa wiedzieć, z jakimi chorobami zmagają się jej najbliżsi. Ta sprawa od wielu lat uznawana jest za jedną z największych i najbardziej tajemniczych tragedii, do których doszło w polskich Tatrach. Jestem bardzo ciekawy, czy słyszeliście wcześniej o tych wydarzeniach, a jeśli nie, to jakie są wasze odczucia po odsłuchaniu mojego dzisiejszego podcastu?
Macie może jakieś wnioski wynikające z przytoczonej przeze mnie historii? Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia na szlaku.